Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowe nabytki. Nowymi nabytkami, no zaraz się ukażą, tylko wypuszczę kury na wybieg. Wystrzeliły. O kurde. Aż się prawie przewróciły. Te gargamelki. No i zaraz się ukażą, mam nadzieję. O, tu kogucik taki ładny, z długim ogonem. Feniks najprawdopodobniej. Piękny kogucik. I do niego są dwa kurki. Spróbuję nagrać tą kurkę, żeby się tylko nie wystraszyła mnie. O, tutaj taka kurka ładna do niego. Taka. I teraz kolejna idzie kurka do niego. Takie dwa kurki, kogucik, najprawdopodobniej Feniksów. Mam nadzieję, że wam się spodobały. Tu ładnie gąski, garbonosy już bardzo ładnie urosły. Tutaj kogucik. W ogóle to ten kogucik ma 4 lata już. 4-5 lat, ponieważ jak został przywieziony do mnie, to miał bardzo długie ostrogi. No, tam idą, maszerują kaczki. Kaczek zostało już 16, ponieważ 9 zostało zabitych. Gąsek jest tak samo 11. No i były też nowe nabytki, czyli <clears throat> brojlery, 20 brojlerów, ale dwa już zostały zabite. Tu kaczuszki sobie idą. W ogóle to ta kaczuszka, mandarynka, ona uciekła mi na stawek, tam mam stawek. I ona mi uciekła. I była z nią taka historia, że pływała na stawku, no i kaczorek ją wołał i ona przyszła po prostu po paru dniach tutaj. I bo tam odstawiłem taką deseczkę, bo one nie mają iść na stawek, bo one mi tam by już zostały. No i teraz ładnie sobie trawkę jedzą. Ukazać to można. No i ona w tym roku niestety lęgów nie miała, ale z tego co czytałem, to mandarynki mają od drugiego roku życia jajka i młode, no więc w następnym roku powinny mieć. No, piękne. Kogucik tutaj, kurki. O, właśnie, ten kogucik tutaj pije. Piękny moim zdaniem. O, tu właśnie jedną kurka jego. Tu właśnie młode kurki z drugiego lęgu. Tu kogucik ładny. Będę chyba zmuszony sprzedać, albo po prostu z kolegą się zamienię. Albo zostawię, kto wie. Tu zielononóżka od tych nowych nabytków ze zdjęć tego filmu. Tam Green Shell. Green Shell bez czubka. No, fajnie. Tutaj kogucik.
No, tutaj młodziutki, taki ładny kolor ma. Tutaj taka kureczka, o tam. <clears throat> No. Tutaj gdzieś była gołoszyjka kurka, ale mi gdzieś zwiała. O właśnie, tam są, teraz zauważyłem, kurki, dwa green shell, perlonek. No, więc no. Jeśli pod tym odcinkiem dobijecie 20 łapek w górę, nagram następny film z nowych nabytków i następny film spróbuję nagrać aż 5-minutowy, jak mi się uda. Nie obiecuję, ale jak mi się uda. Jak dobijecie te 20 łapek w górę. Mam nadzieję, że wam się uda, ale was wierzę. No więc minutę jeszcze ponagrywam. No i się z wami pożegnam. I przypomnę wam o łapkach w górę, ile macie zostawić, czyli 20. W ogóle to chciałem na szybkości wam też pokazać. Dwa bociany są. Takie ładne, już latają. O, tu kurka przy mnie, taka ładna. <clears throat> Tu kogucik taki czarny, tu biała kurka, kogucik, kurka. No. O, tu właśnie gołoszyjka jest. O, proszę. Gołoszyjka. Podobają mi się kurki, ładne. Tu kurka rasy Soni. Tu mają taki szrot pomieszany z pszenicą i wodą. To dla kaczek do jedzenia. I taka tu paszka. Kaczki nie zjedli. O, i tu jest druga gołoszyjka, jak widać. Tu jest białoczub. No więc no. No więc <clears throat> ja się już z wami żegnam. O, tam kogucik gonił przed chwilą kurkę. No więc ja się z wami żegnam. Zostawcie 20 łapek w górę. Do następnego. No i cześć.